Mam pewien pomysł na ten świat. Może nie jest on najpopularniejszy, ale nieustannie pomaga mi iść do przodu i nie zatrzymywać się w obliczu wyzwań, niesprzyjających okoliczności i trudnych ludzi. Czasami widzę ziemię inaczej niż wygląda na co dzień. Widzę ludzi, którzy odważnie rozwijają swoje talenty, rozkwitają w swoich związkach, w swoich profesjach. Widzę wzajemne wsparcie, radosne współtworzenie, podążanie za tym, co wartościowe. Widzę szacunek dla drugiego człowieka, pieniądze, o które nie trzeba walczyć, ciała tryskające zdrowiem i w głębi serca wiem, że ten obraz jest rzeczywisty, że to destynacja, do której idę i do której zapraszam po drodze innych. W trudnych momentach budzi mnie czasem pytanie, dlaczego jestem tu? Dlaczego świat tak mocno odbiega od mojej wizji? Dlaczego ten kraj? Dlaczego hejt? Dlaczego kpina, brak, strach? Dlaczego nienawiść, śmierć? Dlaczego tak? Odpowiedź przychodzi trudna i lekka jednocześnie. Ktoś musi zacząć wybierać inaczej. Miejsce, w którym jestem, to odcinek mojej drogi, drogi dobrego lidera. I nie zawaham się postawić kolejnego kroku, nawet jeśli niewielu podąży za mną. A ty? Wiesz, co przyniosłeś ze sobą na ziemię? Co wniosłeś do swojej rodziny? Z czym przyszedłeś do kraju, w którym wziąłeś pierwszy oddech? Na czyje wołanie odpowiedziałeś, podejmując pracę, zakładając biznes, tworząc projekt? Rozumiesz już? Nigdy nie byłeś sam. Jesteś potrzebny. Twoja egzystencja ma sens, tak jak wszystkie działania, nawet te, które myślisz, że wykonałeś na marne. Niech stanie się wreszcie jasne, po co tutaj jesteś. Niech rozświetlą się ścieżki, opadną kurtyny niewiedzy i zwątpienia. Najwyższa pora powrócić do świadomości swojego większego ja, które wie i widzi więcej. Niech zacznie ci służyć wielowymiarowość twojego istnienia. To nie chaos. To twoje zasoby, talenty i dary wołały cię na przestrzeni ostatnich lat. Poprzez trudne zdarzenia, życiowe lekcje, sytuacje pozornie bez wyjścia. To dzięki nim wzrastałeś i uczyłeś się siebie.
Wiem, że ciebie także czasami boli świat, że nie rozumiesz, dlaczego ludzie wybierają tak mało siebie. Ale spotkaliśmy się właśnie tutaj, bo ktoś musi zacząć wybierać inaczej. Czas zamienić nadwrażliwość na świadomość fenomenu postrzegania. Zamknięte drzwi na wskazówki o konieczności zmiany kierunku. Problemy na ciekawość nieodkrytych jeszcze umiejętności. Samotność wśród ludzi na wskazanie na ciebie. Liderzy muszą znać swoją odrębność. Jeżeli czujesz, że mówię o tobie, zapraszam cię do wyruszenia w drogę dobrego lidera. Nowa Ziemia jest tutaj i teraz, widoczna nie dla wszystkich. Ktoś musi zacząć pokazywać ją innym otwarcie i odważnie.